Jakie dziwne pytania padną w wojsku na starcie? Pomóżmy trochę zainteresowanym, żeby nie byli zdziwieni. Pamiętam, jak ja zaczynałem 1 grudnia, w grudniu przyszedłem dokładnie. Wchodzę do szatni, wiadomo. Cześć chłopaki, jestem Patryk, będziemy od dzisiaj razem pracować. Oni: o, cześć Patryk, siadaj, miło cię poznać, zrobimy ci kawusie. I wychodzi za szafki jeden oczywiście samiec i z pytaniem, bo nie mogło być normalnie, wiadomo, nie? Cieszysz się, że święta spędzisz przy grzybie? Jakim grzybie, nie? Co roku spędzam święta przy Grzybowej, przy pierogach z grzybami. Ale o co mu chodzi, nie? W szok. Potem dopiero się okazało, dowiedziałem, bo nie było jeszcze takich osób jak ja, które mogą cię czegoś nauczyć w internecie, że właśnie święta przy grzybie to po prostu, że będziesz miał święta służbę. Więc ciekawy jestem, jakie wy będziecie mieli dziwne pytania na starcie. Pozdro.